Witajcie, witajcie kochani. Dzisiaj chcę o biowłókninie ściółkującej powiedzieć. Chcę ją przetestować. Ja jej teraz nie reklamuję, bo ja <laughs> nie mam podstaw, żeby to reklamować, bo to może tak wyglądać, ale ja ją chcę przetestować. Chcę Wasze opinie, czy już mieliście, czy rzeczywiście ona spełnia te oczekiwania, te rzeczy, które są tam opisane, o których zaraz powiem. Są takie trzy najważniejsze rzeczy, które bym chciała, żeby mi pomogły w funkcjonowaniu na działce. To znaczy, no świetne, żeby tutaj chwasty nie rosły, tak? Bo plewienia to jest po prostu nienastarczona godzina czasu, trzeba ciągle czas na plewienie. Druga sprawa, mam dość brudnych sałat. Tak, sałat, ale i kapust. Od spodu, gdzie po deszczach, to wszystko, wiecie, jest brudne, gnije. Czy tak samo mi się zdarza, że dżownice mi wchodzą do sałaty. <laughs> Wiecie co, to jest obrzydliwe, kiedy ja sobie biorę piękną sałatę, potem ją rozcinam, a tam w środku jest dżownica. No nie wiem, czy wy też tak macie, ale no zdarza mi się i dość często i chciałabym nie mieć tego. Może powstrzyma przed ślimakami, nie wiem. I teraz kilka dni temu właśnie pokazuję, sadziłam sałaty. I te sałaty, no widzicie, to nie jest tak dokładnie, idealnie dostosowane do głównego tego trzonu, nie wiem jak to powiedzieć, sałaty, no bo później ona się rozrasta, to się robi grubsze, więc nie mogę tak idealnie tego dostosować, ale bym chciała, żeby ta sałata leżała na tym i już Wam powiem, że wyjeżdżając z działki 2 dni temu, jak to sadziłam, nie przykryłam tego włókniną, bo widzicie, są te pałąki porobione i chciałam to przykryć włókniną. Zapomniałam, tu dzieciaki, tu coś, tu deszcz się zapowiadał i uciekaliśmy z tej działki i zapomniałam. Na drugi dzień mąż pojechał i ja w ogóle, wiecie, cały wieczór, kurczę, czy mi nie zjadły tego ślimaki. Zostawiłam pootwierane. Czy to się namoczy, czy nie wypłynie ta sałata, ale mąż był na drugi dzień i mówi, nie martw się, wszystko idealnie, mimo że w nocy było ciepło i był deszcz, nie ma śladów po żadnym ślimaku, to już jest super. Druga sprawa, mówi, to bardzo szybko wyschło i dalej stała się ta konsystencja tego materiału taka dość szorstka i nieprzyjemna, więc wierzę, że może te ślimaki troszeczkę zbastują i nie będą tak szły do tej sałaty. Wiecie co, to też ma zapach. Ona rzeczywiście no, pachnie zwierzęciem jakimś, jakąś sierścią, bo to jest 100% biowłóknina biodegradowalna z owczej wełny.
I tutaj, no niestety, nie stać mnie, żeby sobie kupić na całe grządki i to rozłożyć, bo taka mata 1,5 metra na 2 kosztuje prawie 30 zł. Jak ja mam 11 grządek, no to wychodzi kwota 300 zł. Nie stać mnie, dlatego na razie robię coś takiego. Kiedy pojawi się już trawa skoszona, będę ściółkować też trawą te wolne miejsca czystej ziemi, ale to nie o tym. Na razie chcę o tej włókninie. Ja tą włókninę też dałam sobie pod kapusty. Tutaj też właśnie chcę zrobić taki test. Posiałam w jednej grządce, w jednym rządku rzodkiewkę, a w drugiej rukolę. Czy ta rukola też będzie czysta i ładna? Czy na rzodkiewce nie będzie tyle uszkodzeń przez pchełki i na rukoli, bo pchełki zawsze wyjadają mi dziury w rzodkiewce i w rukoli potem, no to też jest nieapetyczne, no tak samo przed ślimakami tutaj. O, tu pokazuję, jak to wygląda, trochę taki filc, nie wiem, może ten zapach właśnie też podstrasza jakieś szkodniki. Spróbujemy. Wiem, że muszę pilnować, żeby tam nie były też mrówki, bo już jest dużo mrówek. Tutaj pokazuję akurat trawę, bo chcę jeszcze powiedzieć o drugiej włókninie, a zwłaszcza, znaczy to już jest agrotkanina, tak? I tutaj wyścieliłam sobie między grządkami ścieżki, bo też miałam dość chwastów, dość ślimaków i może to też je ograniczę. Ja wiem, że to nie zniweluje tego całkowicie, ale mam nadzieję, że trochę to ograniczę. Szczerze trochę się boję tej folii, czy tam się nie zagnieżdżą jakieś robactwa, ale muszę spróbować, żeby sobie ułatwić całe lato funkcjonowanie w ogrodzie. Pa, pa!